Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Osielsko, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy kończymy w otoczeniu czwartej fali pandemii. Serdecznie dziękujemy pracownikom służby zdrowia, pracownikom oświaty, wszystkim pracownikom samorządowym. Dziękujemy przedsiębiorcom na, za ciężką, trudną pracę na rzecz naszej wspólnoty samorządowej. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy jako radni razem z wójtem dużo zdrowia. Życzymy, żeby Gwiazda Betlejemska zajrzała do waszych domów i przyniosła wam na wasze stoły dużo obfitości, a do waszych domów dużo radości i miłości na te święta Bożego Narodzenia i na cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Życzymy Państwu, żeby zawsze były przy Was życzliwość,
Zdrowie,
bliskość,
cierpliwość,
przyjaźń, optymizm,
radość,
miłość,
szczęście,
empatia.
A nadchodzący nowy rok był zdrowy i szczodry.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Z okazji Bożego Narodzenia życzymy naszym mieszkańcom spokojnych i zdrowych świąt.